Tworzenie list wyborczych już chyba dobiegło końca.
Tego nie wiem. Raczej nie jest w trakcie.
A dlaczego tak wcześnie? Dlaczego tak wcześnie Platforma zabrała się za tworzenie tych list?
W trakcie, bo to jest cały proces, teraz to pójdzie do regionu, wróci na zarząd. No, ponieważ listy są zawsze elementem pewnej, pewnych sporów. Zrobiliśmy to, decyzja zarządu, nie moja. Zrobiliśmy to tym razem rzeczywiście bardzo wcześnie, żeby ten problem mieć za sobą.
Dużo spekulacji na ten temat, na temat głównie pierwszych, pierwszych piątek i to głównie jednak członkowie rządu, ministrowie. Stawiają Państwo na, na sprawdzone twarze?
No dobrze, no, no minister jeżeli cztery lata ciężko pracuje i chce być posłem, to na to zasłużył, przynajmniej większość.
A na przykład pan minister Cezary Grabarczyk. Dosyć kontrowersyjna postać ostatnio, a jednak to będzie prawdopodobnie jedynka.
Zależy dla kogo, no dla mnie nie jest. Nie jest, nie jest kontrowersyjny.